Cześć, z tej strony Natalia Nawa. Nauczymy się dzisiaj drugiego, najważniejszego odbicia, a mianowicie odbicie oburącz dolne. Dowiecie się za chwilkę, jak wygląda taka postawa siatkarska i kiedy najczęściej w siatkówce można zauważyć takie właśnie odbicie. Postawa do odbicia dolnego różni się tym od postawy do odbicia górnego, że jesteśmy troszeczkę szerzej na nogach. Pamiętamy o tym, żeby jedna stopa była z przodu, druga z tyłu bardziej. Może to być pół stopy, może to być cała stopa, czyli nogi szerzej, kolana są cały czas w dalszym ciągu ugięte, barki są zwrócone w przód, biodra w tył i teraz ułożenie rąk. Zobaczcie, dłonie są otwarte. Jedna ręka idzie na drugą, kciuki idą do siebie, zamykam dłonie. Co się dzieje z łokciami? Łokcie zaczynają się, idą do wyprostu i nadgarstki też są bardzo blisko siebie. Super by było, gdyby to wszystko było sklejone ze sobą, czyli łokcie i nadgarstki. Z doświadczenia wiem, że nie każdy tak potrafi, więc nic się nie martw. Łokcie mogą być troszeczkę dalej od siebie. Ważne, żeby nadgarstki były skierowane jak najbliżej siebie. Czyli blokuję łokcie do wyprostu, nie uginam. I ruch zaczyna się od barków, czyli będzie hop, hop, góra, dół. Co dzieje się z nogami? No nogi nie śpią, nogi cały czas czuwają i amortyzują mnie razem z tym odbiciem. Piłka będzie odbijana na przedramionach po wewnętrznej stronie, czyli tutaj od nadgarstka do łokcia, to jest nasza, nasze miejsce odbicia piłki. Łokcie są wyprostowane, płaszczyzna jest taka, że jestem rękami równolegle do podłogi, czy nie ma czegoś takiego, tylko jest tu hop, równolegle do podłogi. Ruch idzie od barku, jest amortyzacja w nogach, więc ręce z nogami się synchronizują podczas odbicia. Zobaczcie. Jedna noga dalej, druga bliżej. Staję sobie troszeczkę szerzej, pochylam się barkami w przód, biodra są z tyłu, uginam nogi. Odbicie będzie wyglądało w ten sposób, że zejdę sobie niżej, leci piłka, pyk, odbija się od moich rąk i teraz ciągnę nogami i rękami w stawie barkowym do góry. Najwyżej ręce mogą iść tak, żebym widziała je przed sobą. Nie idą nigdzie z tyłu, ponieważ kiedy ręce pójdą do tyłu, moja piłka zostanie odbita za mnie. A tego nie chcę. Pierwsze ćwiczenie może wyglądać tak, że każemy uczniom lub swoim podopiecznym przemieszczać się po boisku w dowolny sposób i na sygnał, albo na gwizdek, albo na klaśnięcie, albo na hop. Uczniowie zatrzymują się w postawie siatkarskiej do odbicia oburącz dołem i trener ogląda, patrzy, koryguje i jedziemy dalej. Popatrzcie, jak to wygląda.
Czyli na sygnał zatrzymujemy się i dopiero wtedy przechodzimy do pozycji siatkarskiej. Nie robimy tego w biegu, nie robimy byle jak. Najpierw jest zatrzymanie, później jest ustawienie całego ciała do odbicia dołem. Kolejne ćwiczenie wykonamy już z piłką. Wyrzucimy piłkę w górę, piłka zrobi kozioł. My podejdziemy pod piłkę i w postawie niskiej, w stabilnej pozycji, z zatrzymaniem się, będziemy próbować, żeby piłka osiadła na naszych przedramionach. Czyli jeszcze nie odbijamy, tylko nasadzamy piłkę na nasze ręce. Popatrzcie. Aby utrwalić sobie ruch rąk i nóg do odbicia piłki oburącz dołem, zrobimy sobie jeszcze takie ćwiczenie, które będziemy wykonywać w postawie już niskiej siatkarskiej. Będziemy wyrzucać piłkę, łapać ją nisko ziemi, po to nisko, aby móc zejść niżej na nogach, żeby jak najbardziej pokazać tą pozycję siatkarską do odbicia. Zobaczcie, łokcie są wyprostowane. Ruch jest od barków. Kiedy piłka jest nisko, uginam nogi. Kiedy piłka jest wysoko, nogi są wyprostowane. Staram się piłkę łapać przed siebie, przed sobą. Jeżeli piłka będzie leciała bardziej na mnie, wtedy co się będzie działo? Będą się uginać moje łokcie, a tego nie chcemy. Tego nie robimy. Czyli wyrzucam i na wyprostowanych łokciach łapię piłkę. Jak najniżej schodzę. Raz prawa noga jest z przodu, raz lewa. Specjalnie mam tak bardzo szeroko nogi, aby pokazać Wam, że pozycja wysoka, wtedy kiedy nogi są blisko siebie, jest fajna, kiedy odbijam górą. Natomiast pozycja niska, jeżeli mam szerzej nogi, jestem bardziej stabilna. Przypuśćmy, że kolega lub koleżanka z drużyny odbieramy piłkę, jest jakaś obrona, biegnie, wpada na mnie, no to łatwiej jest mi zrobić szerzej nogi, wtedy mnie nie wytrąci tak z równowagi, niż gdybym miała nogi bliżej siebie. Czyli szeroko podrzucam, łapię przed sobą, na wyprostowanych łokciach, ruch od barków, cały czas wzrok skierowany na piłkę. Synchronizują się nogi z rękami. Wykonamy teraz wyrzut piłki o ścianę. Od dołu rzucamy piłkę. Piłka odbija się od ściany, robi kozioł. My podchodzimy do piłki, zatrzymujemy się i łapiemy piłkę. Przesuwam się, przesuwam się, zatrzymuję, łapię. Przesuwam się, zatrzymuję, łapię. Najważniejsza rzecz, nie łapię piłki z boku. Jeżeli widzę, że piłka jest bardzo odbita, jest od ściany i leci bardzo daleko przede mną, co robię? Podchodzę do piłki. Jeżeli widzę, że leci na mnie za bardzo, odsuwam się, wycofuję się. Tak? Zobaczcie jeszcze raz. Barki są w przód, biodra w tył. Uginam kolana podczas chwytu piłki, prostuję je podczas wyrzutu. Ręce w łokciach zablokowane. To samo ćwiczenie możemy wykonać już bez kozła. Wyrzut, hop. Przesuwam się, zatrzymuję i łapię. Nie ma chwytu piłki po bokach, jest zawsze przede mną na wyprostowanych łokciach. Bardzo ważną rzeczą jest to, kiedy wyrzucam piłkę lub podchodzę do piłki w jedną lub w drugą stronę, to moje stopy muszą być ustawione adekwatnie do strony. Czyli jeżeli przesuwam się w stronę prawą, to blokuję stopą prawą, ona idzie do przodu, lewa jest troszeczkę z tyłu, jest ugięcie w stawach kolanowych. Jeżeli przesuwam się do boku, w lewą stronę, moją oczywiście, lewa stopa jest z przodu, prawa jest z tyłu. Dlaczego się tak dzieje? A dlatego, że jeżeli dam prawą stopę do przodu, a lewą do tyłu, to automatycznie moje ciało skręca się w lewą stronę, a chcę odbić tam. Tak? Stamtąd, skąd piłka do mnie przywędrowała. Czyli zobaczcie.
Podrzucam piłkę raz w prawą, raz w lewą stronę, przesuwam się, zatrzymuję, atakując stopą z prawej strony prawą, z lewej strony lewą i łapię piłkę na wyprostowanych łokciach z biodrami z tyłu i barkami z przodu. Mieliśmy boki, teraz będzie przód, tył. Powolutku, powolutku będę zwiększać mój dystans rzutu piłki w przód i w tył, tak żebyście zobaczyli, jak się przemieszczam w stosunku do piłki. To samo mogę zrobić, wyrzucając piłkę przed siebie, obrócić się o trzysta sześćdziesiąt stopni i złapać ją znowu przed sobą. Zobaczcie. Dwa obroty. Szaleństwo. Jeden. Raz w jedną stronę obracam się, raz w drugą, aby się nie zakręciło w głowie. Zawsze staram się ustawić ciałem tak, aby piłkę mieć przed sobą, żeby złapać tą piłkę na wyprostowanych łokciach. Spróbujemy teraz rzucić piłkę dalej. Czyli zatrzymałam się i dopiero złapałam piłę. Przed nami pierwsze odbicie dolne w ćwiczeniu z wyrzutem piłki w górę. Piłka robi kozioł. Wchodzę pod piłkę, uginam nogi i będąc pod piłką wykonuję ruch barków. Ręce idą do góry i razem z rękami moje nogi idą do wyprostu. Odbijam raz nad sobą i łapię piłkę.
Ważne jest to, żebyśmy nie prostowali nóg do samego końca. Czyli zobaczcie, schodzę nisko i nie prostuję nóg do samego końca. Tak? Chodzi o to, żebyśmy nie przestawali balansować góra-dół, góra-dół. Jeżeli wyprostuję nogi do końca, no to znowu będę musiała je ugiąć, tak? A jak nie wyprostuję do końca, no to będę cały czas w tym rytmie. Spróbujmy jeszcze raz. Teraz wyrzucimy sobie piłkę w górę, piłka zrobi kozioł, odbije piłkę. Piłka zrobi kozioł, odbije piłkę. Ważne jest to, żebym się ustawiła dobrze pod piłką i żeby piłka była przede mną. Jedziemy. Nie wiem, czy zauważyliście, ale po odbiciu moje ręce nie czekają znowu na piłkę w tej pozycji, tylko są przygotowane tutaj na boku. Dlaczego? Dlatego, że nie wiem, jaka piłka będzie przebita przez siatkę od przeciwnika w moją stronę. Może okazać się, że czekam na atak, czekam z rękami już skierowanymi do odbicia dołem, a przeciwnik przebije piłkę bardzo wysoką za moją głowę i co wtedy? Zanim rozplączę ręce i ustawię je do pozycji do odbicia górnego, to troszeczkę czasu minie. A tego nie chcę, więc ręce cały czas są przygotowane, bo albo odbiję dołem, albo odbiję górą. Moje dłonie nie idą dalej do tyłu, ponieważ chcę piłkę odbijać do góry, a nie za siebie. Pokażę Wam teraz, co by się stało, gdybym dłonie dała bardziej do tyłu i gdybym je ugięła w łokciach.
I tak się często dzieje, kiedy uginamy łokcie, piłka nas nie słucha i od razu rezygnujemy i stwierdzamy, że siatkówka to na pewno nie jest dla nas. Dlatego pamiętajcie o tym, żeby zablokować łokcie, żeby były blisko siebie, żeby nadgarstki były blisko siebie, a ruch szedł od barku. Więc jeśli Ci się podobało i jesteś spragniony lub spragniona, żeby zobaczyć więcej, subskrybuj mój kanał i bądź na bieżąco. Cześć!